Dzień dobry, witam Państwa na konferencji przedmeczowej przed meczem dwudziestej siódmej kolejki P K O B P Ekstraklasy, który zostanie rozegrany pomiędzy Cracovią i Łódzkim Klubem Sportowym już jutro o godzinie osiemnastej w Krakowie. Z nami jest trener, ym, pierwszej drużyny L K S-u, czyli Marcin Matysiak. Trenerze, ja chciałam zapytać o sytuację zdrowotną w drużynie, bo myślę, że to jest taki temat, który kibiców ostatnio bardzo interesuje.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zgadza się. Myślę, że ten mecz z Jagiellonią troszkę był taką kumulacją tych, tych problemów zdrowotnych. Pierwsza rzecz, zaraz na samym, na samym początku rozgrzewki wypadł nam Michał Mokrzycki. Spowodowane to było tym, że już dzień wcześniej bardzo, bardzo źle się czuł. Miał jakiegoś wirusa, ale chciał po prostu spróbować i zobaczyć, czy, czy będzie gotowy na ten mecz i, i wyszedł, wyszedł na rozgrzewkę. Jednak w trakcie, w trakcie rozgrzewki okazało się, że, że nie jest w stanie w tym meczu pomóc, pomóc drużynie, czyli to była taka nagła sytuacja, który, którą musieliśmy szybko, bardzo szybko reagować. To, to pierwsza rzecz. Druga rzecz, oczywiście nie mieliśmy do dyspozycji Piriego, Thiago i Oliwiera Sławińskiego. Z nimi jest taki troszkę problem, że, że po prostu te urazy też pojawiały się wcześniej. Można powiedzieć, że zaciskali zęby i, i w każdym spotkaniu, w każdym momencie chcieli być gotowi pomóc, pomóc drużynie. Jednak przyszedł taki, taki moment, że, że po prostu zdecydowaliśmy, że nie ma co ryzykować ich, ich zdrowia i oni potrzebują troszkę, troszkę więcej czasu, żeby po prostu te kontuzje, kontuzje wyleczyć. Oczywiście to jest sport, wiadomo, w sporcie takie, takie sytuacje się, się zdarzają. My jako, jako sztab, jako cały zespół po prostu musimy być na to przygotowani i to jest tak, jak <laughs> mówią, że nieszczęście jednych jest szczęściem, szczęściem innym i po prostu to jest też ten moment, gdzie zawodnicy, którzy rywalizują o pierwsze miejsce w składzie, żeby po prostu wejść i, i pokazać swoją wartość.
Dziękuję bardzo i teraz Państwa zachęcam do zadawania pytań.
Krzysztof Synicki, Telewizja Toja. No to jednak zapytam serio, czy uważa pan, że lepiej jest raz przegrać zero sześć niż sześć razy po zero jeden i, że tak powiem, raz taki, taki zimny prysznic przyjąć i potem już się podnosić?
Powiem, że trudne pytanie, bo tak z perspektywy mnie jako trenera, drużyny, zarządzania całym, całym klubem, zarządzania drużyną i, i sztabem, oczywiście zarządzania klubem jakby od strony piłkarskiej, to sześć zero to, to jest, to jest trudny moment. Przegrać na wyjeździe. Wiadomo, to są takie, takie mecze, takie, takie momenty trudne dla, dla całego zespołu i trzeba w odpowiedni sposób się po tym, po tym pozbierać, bo na pewno ta, ta porażka gdzieś odbiła się, się echem. Mam nadzieję, że już nie będziemy wracać do tego, co, co było, ale do tego, co, co przed nami. Myślę, że to jest po prostu kluczowe, żebyśmy już zapomnieli o tym, o tym spotkaniu i jeżeli to zrobimy i odpowiednio podejdziemy do, do meczu z Cracovią, jakby wymazując tą, tą ostatnią, ten ostatni nasz, nasz mecz, to, to wtedy myślę, że będzie taki moment, żeby powiedzieć tak, lepiej raz przegrać wysoko niż kilka razy po, po jeden zero, ale myślę, że bez względu na, na wynik każda porażka jest, jest trudna dla, dla sztabu, dla, dla zespołu, to jest, to jest normalne.
W kontekście Cracovii, patrząc i w ogóle waszej sytuacji, bo wiadomo, że ona nie jest łatwa, ale gdzieś tam nadzieja może się tlić. Czy to, że wasi sąsiedzi najbliżsi w tabeli też słabo punktują, to też jest jakieś, nie wiem, pocieszenie, szansa dla was? No bo tak, Ruch ucieka, ale o jeden punkt, Puszcza jeden punkt więcej ma, Korona nie zdobyła nic, więc w sumie tak naprawdę nic złego jeszcze się nie wydarzyło.
No zgadza się, no, patrzymy oczywiście nie tylko na siebie, patrzymy również na to, jak punktują nasi najbliżsi rywale, no bo to jest, to jest ważne w momencie, kiedy nie ma u nas tego pozytywnego wyniku, no też liczymy na to, że po prostu te drużyny nie odskoczą nam zbyt, zbyt daleko punktowo i dopóki te szanse matematyczne są, cały czas walczymy, wierzymy i, i realizujemy nasze, nasze cele, tak, no to się zgadza, tak, że cały czas gdzieś tam obserwujemy i no, chciałbym, żeby przyszedł taki moment, że to tylko wszystko będzie zależało od nas, że właśnie nie będziemy musieli patrzeć na, na zespół mm, przeciwnika, na, na te drużyny, które są blisko z nami, nami tabeli, tylko że to one będą oglądać się, się na nas. Liczę, że takie, takie momenty jeszcze, jeszcze przyjdą w tym sezonie.
Proszę bardzo.
Wiktor Gajewski, Telewizja To Ja. Dzień dobry, trenerze. Ostatnio jednym z bardziej wyróżniających się zawodników w Cracovii jest Dawid Olafsson. Czy sztab jakoś bardziej wnikliwie analizował jego grę i czy znaleziono jakąś receptę na ograniczenie jego atutów? Dziękuję.
E, tak, analizowaliśmy <laughs> oczywiście Cracovię, analizujemy każdego, każdego rywala. Wiemy, zdajemy sobie sprawę, jaką, jaką jakość piłkarską mają, mają piłkarze Cracovii. Nie chciałbym tutaj wchodzić, wchodzić w jakieś detale i, i szczegóły, bo myślę, że, że po prostu tutaj mm, to jest rola analityka i nas, nas trenerów, żeby po prostu w odpowiedni sposób przygotować, przygotować zespół, ale po prostu odpowiadając krótko na, na pytanie, tak, analizowaliśmy i chcemy oczywiście jak najbardziej e, utrudnić e, życie jakby na, na boisku, nie tylko jednemu zawodnikowi, ale wszystkim, wszystkim zawodnikom chcemy, żeby, żeby po prostu ten mecz był dla, dla Cracovii ciężki, także żebyśmy w odpowiedni sposób reagowali na to, co się będzie działo na, na boisku.
Mikołaj Madej, T V P Łódź. Reagować na to, co robi przeciwnik, no to fajna sprawa, ale y, chyba fajniej będzie zmusić przeciwnika do tego, żeby reagował na to, co wy będziecie robić. Stąd moje pytanie, czy bardziej y, jedziecie tam zabezpieczyć tyły, żeby nie przegrać, czy też nie mając już absolutnie nic do stracenia, bo żeby osiągnąć jakikolwiek cel, o którym pan mówił, że marzenia, no to trzeba zwyczajnie wygrywać. Więc to nastawienie i taktyczne, i psychiczne, jakie jest?
No myślę, że po pierwsze po ostatnim spotkaniu kluczowe będzie to nastawienie psychiczne, ale tak już powiedziałem na początku konferencji, robimy i robiliśmy wszystko, żeby po prostu przeanalizować ostatni mecz i, i wyciągnąć wnioski i już wyrzucić go z pamięci, tak żebyśmy przystępowali do tego spotkania z Cracovią z taką czystą, czystą głową. Myślę, że nie mogło nas spotkać nic lepszego, że ten mecz jest tak szybko, że już jest piątek i tak naprawdę nie było zbyt dużo czasu na rozpamiętywanie tego, tego co było, to co się, się wydarzyło, już jest za, za nami. Jeśli chodzi o stronę taktycznej, już też wielokrotnie mówiłem tutaj na, na konferencjach czy, czy w wywiadach, że piłka nożna w dzisiejszych czasach to są momenty. Momenty, po prostu my musimy być na, na te momenty przygotowani. Nie da się już tylko jakby stricte patrząc na, na działania taktyczne być skupionym na, na obronie przez, przez dziewięćdziesiąt minut albo na pressingu niskim i zabezpieczać tylko to, żeby, żeby nie stracić, nie stracić bramki, bo myślę, że musimy na, na, na boiskach oferować wszystko. Musimy oferować i, i pressing wysoki, musimy oferować pressing niski, musimy też odpowiednio chronić nasze pole karne, ale musimy też oczywiście dbać o to, że realizować ten kluczowy cel w piłce nożnej, czyli jest zdobycie bramki. Najlepiej, jeżeli zdobędziemy tą jedną bramkę więcej od, od przeciwnika, także też musimy się skupiać na, na naszych aspektach ofensywnych. Ja jestem i cały sztab bardziej jesteśmy uosobieni, tak można powiedzieć, ofensywnie. Chcielibyśmy grać ofensywną piłkę, chcielibyśmy dominować na boisku, oczywiście biorąc jakby całą sytuację drużyny w danym, w danym momencie. Wiemy, że, że nie jest to, to łatwe, ale, ale też w mikrocyklach skupiamy się po prostu na tym, żeby rozwijać nasze działania, działania taktyczne pod względem, pod względem ofensywnym. I myślę, że to też ma przełożenie na ilość bramek, jakie ostatnio też, też zdobywaliśmy. Także myślę, że, że w tym wszystkim musimy być różnorodni i w odpowiedni sposób reagować na te momenty, które będą na boisku.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, to bardzo dziękuję i trenerze powodzenia w Krakowie.
Dziękuję bardzo.